W oczekiwaniu na opady śniegu zapytaliśmy w skoczowskim magistracie, czy miasto jest gotowe na przyjście prawdziwej zimy.
Jak co roku miasto ogłosiło przetarg na wyłonienie wykonawców do prowadzenia akcji zimowej. Sami niestety nie dysponujemy taką ilością sprzętu, aby, aby całą gminę utrzymywać we własnym zakresie. I w tym roku wyłoniliśmy w drodze, w drodze takiego przetargu cztery firmy, które oprócz naszego zakładu komunalnego będą prowadzić akcję zimową.
Zakład Usług Komunalnych w Skoczowie dysponuje dwoma ciągnikami typu Lamborghini dziewięćdziesiąt i Lampo sześćdziesiąt. Posiadamy dwa pługi przymocowane do ciągników oraz pług wirnikowy oraz dwo, dwie, dwa rozrzutniki, które są wypełniane mieszanką piasku ze solą lub ewentualnie piasku, w zależności od potrzeb. Posiadamy również koparkę ładowarkę, która, która służy do usuwania śniegu.
No niestety specyfika, zwłaszcza dróg miejskich, jest taka, że, że tutaj dużym sprzętem niewiele można zdziałać, a więc często są to, są to mniejsze ciągniki rolnicze wykorzystywane do odśnieżania tych dróg, tak żeby mogły wjechać właśnie w te wąskie uliczki. To myślę najtrudniejsza rzecz, właśnie odśnieżanie miasta, ulic, ulic w centrum miasta, gdzie bardzo często zaparkowane samochody, no niestety stwarzają ogromne problemy przy odśnieżaniu. Do odśnieżania w sumie mamy, mamy prawie dwieście pięćdziesiąt kilometrów dróg w gminie. Część dróg to drogi powiatowe, które również utrzymujemy w ramach podpisanego porozumienia z powiatem i ponad dwieście kilometrów dróg gminnych, które musimy odśnieżać.
W połowie grudnia śniegu jak na lekarstwo, ale pogoda sprzyja miejskiemu budżetowi.
Na akcję zimową dwa dziewięć, dwa dziesięć, dwa tysiące dziewiąty, dwa tysiące dziesiąty rok przewidzieliśmy w wysokości ponad sześciuset sześćdziesięciu tysięcy złotych. No, mamy nadzieję, że, że środki te wystarczą. W ubiegłym roku dla porównania wydaliśmy na, na prowadzenie akcji pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych, więc ym, jesteśmy przygotowani finansowo na prowadzenie tej akcji. Na razie, jak widać, oszczędzamy. To wszystko, co uda się zaoszczędzić na prowadzeniu akcji zimowej, będziemy mogli przeznaczyć na remonty dróg.
Na dzień dzisiejszy Zakład Usług Komunalnych w Skoczowie jest przygotowany do akcji zimowej.